Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Dying Light The Following i w dzisiejszym odcinku, tak jak wam obiecałem, pokażę wam drugie zakończenie, bo jak wiecie, mamy tutaj dwie e, decyzje do podjęcia. Wcześniej wybrałem właśnie tutaj decyzję e, po drugiej stronie, po prawej waszej, e, gdzie właśnie musiałem zabić matkę, ale nie do końca się to dla nas dobrze skończyło, jak pamiętacie. Teraz przyjdzie nam tutaj podjąć decyzję po lewej stronie, czyli poświęcić się dla e, ogółu. Zobaczymy sobie za chwilę, jak to wszystko się potoczy. Ja też jestem bardzo tego ciekaw, tak więc do dzieła.
Czyli co, to tyle? Koniec gry. Kurwa. Kurwa, dobra. To co mam zrobić?
Musimy przebudzić Boga Słońca. Chodź za mną, Kyle.
A więc nadejście tego Boga oznacza, że wszyscy zginiemy? A zaraza odejdzie razem z nami.
To zawsze znaczyło to samo. I przekroczy on wrota śmierci, by mógł przynieść nowe życie.
Jeśli załatwimy też zarazę, to będzie warto. Chociaż to miejsce nie wygląda mi za bardzo na bramę śmierci.
Kwiecisty język, prawda? Starałam się znaleźć dowody na prawdziwość naszych tradycji. Ale śmierć Attyli wszystko zniweczyła. To był dowód.
Dowód na to, że cudów nie ma?
Czymże jest cud, Kyle? Staniem się świadomym przemieńcem? Jestem tylko kolejnym potworem. Zostać bohaterem w czasach apokalipsy? Jesteś tylko właściwym człowiekiem we właściwym miejscu.
Dobra, możemy wejść do środka.
A więc to jest ten plan awaryjny. Do czego jestem potrzebny?
Klucz, który dostałam od męża, pasuje, ale kody nie działają. Wiem, że trzeba to zrobić, ale nie wiem jak.
Kody.
Kurde, <laughs> mamy tutaj atomówkę, jak widzicie. E, kod oczywiście posiadamy, ja mam go zapisanego na telefonie. Zrobiłem zdjęcie wtedy, kiedy e, tutaj Attila nam to podał.
Twój, twój mąż, on, on, on też się zabezpieczył. Dał kody Attyli, żeby ten zdecydował, czy wciąż możesz podjąć świadomą decyzję.
Czekaj. Ty masz kody? Attila uznał, że ty lepiej ocenisz sytuację? Mam nadzieję, że dobrze mnie osądzisz. Zakończmy to szaleństwo, Kyle. Proszę.
Czyli jednak nie musiałem zapamiętywać tego kodu, mamy go na kartce. Tutaj widzicie, Crane wziął go ze sobą. No i coś czuję, że to też zakończenie nie będzie jakieś happy endowe. No bo no nie oszukujmy się, jak tutaj zaraz wszystko się rozwali, to będzie i po nas, po wszystkich, których do tej pory spotkaliśmy.
Kod blokady awaryjnej przyjęty. Aktualnie trwa przygotowanie głowic nuklearnych. Wybuch dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dziękuję, Kyle.
No i to by było chyba tyle, jeśli chodzi o zakończenie numer dwa. E, ono też, jakby nie patrzeć, nie było e, zakończone happy endem niestety. E, ale szczerze powiedziawszy spodziewałem się czegoś więcej, to znaczy spodziewałem się, że zobaczymy jakiś wybuch wielki w tej całej okolicy. Um, zostaje nam to przedstawienie w cutscence, a tutaj dosyć krótki był motyw związany z tym drugim zakończeniem. Wcześniejsze zakończenie wydaje mi się, że było troszkę ciekawsze, gdzieś tam walka z matką, jakieś takie zaskakujące momenty, gdzie zobaczyliśmy, że zamieniamy się w zombiaka. Tutaj, jak widzicie, było to krótsze, szybsze, mniej zaskakujące. Ja w ogóle zastanawiałem się kiedyś, gdyby tak faktycznie była jakaś, nie wiem, zaraza, um, ludzie by zamieniali się w zombiaków, żeby to było, nie było tylko fikcją, a prawdą, rzeczywistością, to czy atomówka by całkowicie tutaj wyeliminowała zagrożenie, bo z powierzchni wiadomo, wszystkich by zmiotło, ale gdzieś tam te zombiaki są bardzo głęboko pod ziemią, to jestem ciekaw, czy całkowicie by to ich wyeliminowało, czy gdzieś tam jakieś jeszcze małe, powiedzmy tutaj, grupy zombiaków by potrafiły przetrwać. Jestem tego ciekaw. Niestety raczej tego się nigdy nie dowiem. No i co? To by było tyle. Z tego, co mi pisaliście, jest jeszcze jakieś drugie, trzecie znaczy się już, zakończenie sekretne. Ja muszę sobie sprawdzić w ogóle, jak to wszystko aktywować, tak więc ja tutaj się z wami na moment żegnam i pewnie pokażę wam jeszcze w tym odcinku właśnie tutaj to sekretne zakończenie, które ponoć nie trzeba w ogóle w grę grać, tak samo jak w Far Cry'u czwórce, aby tutaj grę ukończyć, tak więc ciekawi mnie to, sprawdzę sobie to i jeszcze w tym odcinku wam to zaprezentuję.
Słuchajcie, faktycznie da się tutaj przejść grę w jakieś, nie wiem, dziesięć minut około, bez wykonywania wszystkich zadań. Oczywiście to sekretne zakończenie e, i polecam to sprawdzić sobie w ramach ciekawostki. I od razu wam mówię, ten dźwięk, który aktualnie dogrywam, nie jest już nagrywany na żywo, e, ponieważ wiele miejsc tutaj trzeba było się udać na poszukiwania, żeby to wszystko wam tutaj zaprezentować, więc będzie to bardziej w formie poradnika, gdzie dogrywam głos już po nagraniu materiału. I teraz tutaj mamy pierwszą kartę, którą musimy tutaj znaleźć. To jest taki klucz transportu wojskowego, a znajduje się to w magazynie. Są takie dwa magazyny na mapce, pewnie znajdziecie sobie to bez problemu, dokładnie w tym miejscu to się znajduje. Jeśli chodzi o drugą lokalizację, to mamy tutaj kod atomowy do odpalenia rakiety atomowej. Właśnie mamy kodzik w tej skrzynce pod wodą. Ja zawsze na końcu każdej znajdźki pokazywałem wam lokalizację, więc sobie to możecie zatrzymać i bez problemu to odnajdziecie też u siebie na mapie w grze. A tutaj będziemy mieli klucze atomowe, z tego co wiem. Potrzebujemy trzy rzeczy zdobyć właśnie. Tutaj jest druga rzecz, kody atomowe zdobyte i znajduje się to, to właśnie pod wodą. Raczej problemu z tym znalezienia nie będziecie mieć. Chwila, moment i w tym miejscu dokładnie się to znajduje. Jeśli chodzi o trzecią rzecz, to musimy udać się w pobliże tamy. W tym dokładnie miejscu pod wodą. Tutaj jest bardzo płytko, powiem wam, obok tej tamy, tak więc bez problemu znajdziecie trupa, e, który znajduje się pod wodą i on też ma kolejną, już trzecią, ostatnią rzecz, którą potrzebujemy do tego, aby móc e, odpalić bombę e, atomową właśnie i wykonać sobie jakby to sekretne e, zakończenie. Jeśli natomiast chodzi o samą sekretną lokalizację miejsca, w którym znajduje się możliwość odpalenia tego zakończenia sekretnego, to jest to naczepa, która znajduje się właśnie tutaj na moście. Musimy sobie wejść to do tej naczepy, żeby wejść tam trzeba aktywować jedną kartą, potem wchodzimy, kiedy jesteśmy już na miejscu, praktycznie odpalamy komputer kolejną kartą, aktywujemy wszystko w komputerze, no i kiedy już jesteśmy gotowi, możemy odpalić sobie bombę atomową. Sama, zresztą zobaczcie, jak to wszystko będzie wyglądało.
Kod blokady awaryjnej przyjęty. Aktualnie trwa przygotowanie głowic nuklearnych. Wybuch dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Tak więc tak by wyglądały dwa ostatnie już zakończenia, sekretne oraz te drugie, które wam pokazywałem e, wcześniej. E, ja uważam, że fajnie coś takiego jest umieścić w grze, zawsze to jest taka fajna ciekawostka, którą miło będą wspominali tutaj gracze, będą się tym dzielili, e, dzięki temu będzie coraz większa ciekawość dotycząca samej produkcji. Mm, tak więc to jest fajna sprawa, tylko że te widzicie, te zakończenia praktycznie wyglądają niemalże identycznie. E, gdy, więc gdybym miał na dobrą sprawę wybierać to zakończenie, które wybrałem w tym odcinku, to pierwsze, mm, to wcześniejsze, to w sumie wolałbym <laughs> chyba zakończyć grę, e, robiąc sekretne zakończenie, niż przechodzić całą grę, no bo cała nasza praca tak i tak poszła na dobrą sprawę na marne. Wszyscy zginęli, tutaj nie ma znaczenia, czy pomogliśmy S G, czy pomogliśmy tamtemu, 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 no tyle, że dowiedzieliśmy się tej historii, tak? E, o co tutaj wszystko chodziło, jak żyli inni jakby tutaj ludzie w innej troszeczkę e, okolicy. Niemniej jednak fajnie, że jakiś tam wybór jest. Lubię, jak mamy wybory w grach, możemy podjąć sami decyzje, ale jak widzicie, każde zakończenie, no do końca jakby nie patrzeć, nie zakończyło się happy endem. No bez dwóch zdań, każde tutaj zakończenie, jakie wybierzemy, sprawia, że zarówno główny bohater ginie, giną wszyscy praktycznie na dobrą sprawę. I jest to tak jakby powiedzieć odcięcie już od Dying Light. Wątpię, że cokolwiek więcej się pojawi, wątpię, że pojawi się jakby kontynuacja tego, no bo taka bombka atomowa to potrafi naprawdę cuda zdziałać i wątpię, że jakiś tam zombiak e, przetrwał. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, jak wam się podobało. No i tak jak wam mówiłem, chciałbym zrobić taki jeden duży odcinek, gdzie pokazałem wam wszystkie ciekawostki, które możemy napotkać w Dying Light. Myślę, że to będzie się cieszyło waszym zainteresowaniem. Zainteresuje was taki materiał, więc stworzę go na dniach dla was właśnie. Będę informował też na Facebooku, więc wbijajcie na Facebooka, a kiedy taki odcinek mniej więcej może się na kanale pojawić. Tak więc to by było tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!